trzy, dwa, jeden, start. Cześć, witajcie na kanale Nowa Mowa.
Witajcie serdecznie, jestem Danielem.
A ja jestem Dawid. Dzisiaj w odcinku temat, czy jąkamy się i blokujemy się w trakcie rozmów ze zwierzątkami.
Tak, czyli taka poniekąd kontynuacja ostatniego odcinka, który był również tutaj z Sylwią i Leo. Jak widzieliście, jak jeszcze nie, to zobaczcie koniecznie. Z pieskiem wystąpiła i skomentowała, jak ona właśnie ma, jak miała kiedyś, kiedy mówiła do zwierzątek, a jak teraz ma w treningu i w czym pomaga.
Tak, no słychać, że jak rozmawiała z Leo, to mówiła nową mową, <laughs> także w nowej mowie na pewno nie ma problemu.
Tak, słuchaj.
No ale właśnie, jak to jest w starej mowie?
Mhm.
Miałeś doświadczenia, jeśli chodzi o komunikaty, polecenia, rozmawianie ze zwierzętami?
Tak, u mnie to było, często jednak był problem, bo i uzasadnione to było, ponieważ no z kolei ja traktowałem właśnie psa jako taki członek rodziny, jako taka, jako taki mój przyjaciel właśnie, tak to się mówi, prawda, że to jest przyjaciel człowieka, pies.
Mhm. Tak.
Także no często mi się zdarzył jakiś tam blok, jak chciałem go zawołać, albo jak coś tam mówiłem do niego, to czasem jakieś tam jąkanie czy coś, jakieś powtórzenie i no nie było tej płynności.
Mm.
Na przykład tak się śpiewa, prawda?
Tak.
No i no było to częste, chociaż y, widziałem taką zależność i teraz tak mogę to sobie przypomnieć, że jak była jakaś osoba jeszcze wokół mnie, na przykład tata, mama, siostra, to jakby miałem większy problem, kiedy tam go wołałem albo coś tam, y, albo mu wydawałem polecenie jakieś, bo też z kolei ja od dziecka miałem do czynienia ze zwierzętami, ponieważ mój tata mm, był dobrym szkoleniowcem psów.
Mhm. Mhm.
Nawet jeździł na wystawy, miał Bernardyna.
O.
Jak ja byłem właśnie, byłem dzieckiem, to miał Bernardyna już, on chyba z osiem czy dziewięć lat go miał. I jeździł z nim na wystawy, na szkolenia, na pokazy różne, konkursy, tak, i, i w ogóle zdobywał złote medale ten pies.
Konkursy, tak. Mhm. Wow.
Także naprawdę piękny Bernardyn, taki postawny, taki duży. No i właśnie to umiał i jakiś siad robić, i, i leżeć, i gdzieś tam jakieś takie różne ścieżki przechodzić.
Mhm.
I on z nim jeździł na szkolenia, więc jak go szkolił, no to on musiał do niego mówić.
Oczywiście.
Więc ja, czasem, więc ja też tam czasem wykonywałem albo próbowałem wykonywać te polecenia do tego psa, więc musiałem do niego mówić. No i wiem, że często jednak był problem.
Mhm. No i właśnie, i tutaj w przypadku takich rozmów, kiedy trzeba użyć konkretnych słów, konkretnych komunikatów, no pojawia się napięcie, szczególnie w czasie szkolenia psa, jeśli chcemy, żeby reagował na konkretne polecenia, konkretnym głosem, no to jest problem.
Tak. Mhm. Tak. Te konkrety właśnie.
Ja na przykład miałem psa, który się nazywał Rocky i wiesz, i ciężko było mi wymówić te Rocky już na ry, wiesz, to w ogóle a.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak trzeba było zawołać go Rocky, no to te Rocky najczęściej nie wychodziło.
Tak. Tak.
Trzeba było albo Oki, albo coś innego.
Mm.
I nie zawsze reagował na to.
No tak.
I właśnie tak działa E S B S, że chodzi o to, jaką my ważność nadamy tym komunikatom. To już nie chodzi o to, czy to jest piesek, czy to jest króliczek, czy może inne zwierzątko, ale my nadajemy ważność, zwracając się do tego zwierzątka.
Mhm.
Jeśli nadamy mu tym komunikatom ważność podobną do komunikatów z ludźmi, zablokuje nas zapora E S B S. Niestety.
Mhm.
Bezwzględnie <clears throat> będzie blok zająknięcia. A jeśli to potraktujemy, że sobie tak opowiadamy coś do pieska, jak do małych dzieci, cia, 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 a chodź tutaj kotek i głaszczemy, to wtedy zmienia się nam styl mowy,
Tak. Mhm. Mhm. Właśnie, ten styl jest inny.
bo o to właśnie chodzi, o ten styl mowy, że on musi być inny niż nasz codzienny styl mowy, w którym mówimy.
Mhm.
Jeśli chcemy powiedzieć takim samym stylem jak z osobami, to niestety nas zablokuje.
Mhm. Dokładnie.
A jeśli zmienimy, to jest szansa, że powiemy to bez zacięcia, bez bloku. No i najczęściej ludzie potrafią tak zmienić styl, taki właśnie milusiński, taki leciutki, jeszcze głaszczą i zmieniają ton taki bardzo lekki, wtedy nie ma zająknięć, nie ma bloków.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie, tak często jest. Ale jednak jak na przykład się psa szkoli, tak jak w moim przypadku tutaj, gdzie jednak chciałem mu te polecenia wykonywać, mu dać, więc no trzeba było powiedzieć stanowczo coś, siad, tutaj y, jakieś takie różne polecenia, daj głos, o, no to jednak są to dłuższe komunikaty troszkę, więc no trzeba było więcej.
Mhm. Tak. Mhm. Tak. No i też zauważyłem tak, tak emocji.
Więc ten, ten, ten poziom emocji właśnie był większy.
Zauważyłem to, tak jak wspomniałeś, że jak się pojawiają jeszcze inne osoby i jeszcze, gdzie trzeba, trzeba mówić i do zwierzątka, i jeszcze do innych osób i ta zmiana stylów jest bardzo trudna, no to wtedy pojawiają się blokady mowy.
Mhm. Tak.
Są oczywiście osoby, które potrafią tak płynnie zmieniać styl mowy pomiędzy mową z zaburzeniami, z blokami i od razu zmieniają styl do kotka, a zobacz, a chodź, i wtedy mówią płynnie, zupełnie płynnie.
Mhm. Mhm. Tak.
I to też udowadnia, że właśnie nowa mowa działa bardzo podobnie z, przez zmianę stylu mówienia.
Mhm. Tak.
Ten styl się tak różni od starej mowy, bo jest tak spokojny, tak lekki, że można nim spokojnie konwersować z różnymi osobami, a przy okazji nie brzmiąc dziwnie ani zbyt infantylnie.
Mhm. Dokładnie. A nawet ponadto brzmi się jeszcze lepiej niż brzmiało się w starej mowie, bo ja wiem to na własnym przykładzie.
Mm.
Tak jak ja brzmiałem w starej mowie, to w ogóle jest niebo a ziemia, w ogóle inna mowa o sto osiemdziesiąt stopni i nigdy bym nie chciał mieć takiej mowy, jak miałem nawet i ton głosu, i w ogóle chaos w mowie, w treści i w tonie głosu to już w ogóle się całkowicie ton obniżył.
Mm. O, wszystko zmieniło, tak.
Bo wtedy miałem te siedemnaście lat, jak tutaj tu, jak zacząłem ćwiczyć nową mowę, to bardzo był, był wysoki, No i z każdym tam tygodniem, miesiącem to się obniżało, ta mutacja była na jeszcze wyższym poziomie, no aż wytrenował się taki jak słychać, czyli dość niski.
Mhm. Wysoki głos miałaś. Mhm. Tak. Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami w tym odcinku o zwierzątkach i o mówieniu mową z blokami, ale też nową mową. Spokojnie można zarówno i do zwierząt, i do osób mówić równie płynnie i spokojnie.
Właśnie.
I tego życzymy wszystkim, którzy jeszcze cierpią na problem E S B S.
Do zobaczenia.
Dziękujemy, do zobaczenia, cześć.
Cześć.